Póki morze przyjmujesz w swe otwarte źrenice pod postacią falujących kół, zdaje ci się, że utoną w tobie wszystkie głębie i wszystkie granice. Lecz już stopą dotknąłeś się fali, a tobie się zdawało, to morze we mnie mieszkało, taką ciszę rozlewając wkoło, taki chłód. Tonąć, tonąć, przechylić się, potem obsuwać się zwolna, nie wyczuwać w tym odpływie stopni, po których zbiega się drżąc. Tylko dusza, dusza człowieka zanurzona w maleńkiej kropli, dusza porwana w prąd. Witam wszystkich na kolejnych warsztatach literackich poświęconych poezji Karola Wojtyły. Wakacje w pełni. Wszyscy czekamy na nie przez cały rok, no a w tym roku to już rzeczywiście wyjątkowo. Góry, morza, lasy, łąki czekają, aby odkrywać przed nami swoje piękno. Dzisiejszy odcinek poświęcimy tym utworom Karola Wojtyły, które wyrażają ogromny zachwyt nad stworzeniem, nad pięknem świata. A wiemy przecież, że Karol Wojtyła, święty Jan Paweł drugi, w naturze nie tylko odpoczywał, ale przede wszystkim szukał Boga. Doświadczenie obcowania z przyrodą pozwalało mu na wyrażenie tego, co niewyrażalne, czyli właśnie takie intymne, osobiste spotkanie z Bogiem. Słońce, woda, dojrzałe kłosy zbóż. Prawda, że brzmi bardzo wakacyjnie? A to właśnie trzy najczęściej pojawiające się e, przyrodnicze motywy w poezji Karola Wojtyły. I nie wiem jak wy, ale ja kocham oglądać zachody słońca, zwłaszcza te nad morzem. A może w tym zachodzącym słońcu dostrzeżemy kogoś jeszcze? Nie taki jest żywioł światła. Kiedy morze cię szybko ukrywa i roztapia w milczącej głębi, światło od fal powłóczystych prostopadłe blaski oderwie i zwolna kończy się morze, a jasność napływa. A wtedy zewsząd widoczny, w zwierciadłach dalekich i bliskich widzisz swój cień.
Jak się ukryjesz w tym świetle? Za małoś jest przeźroczysty, a jasność zewsząd tchnie. Wtedy patrz w siebie. To przyjaciel, który jest jedną iskierką, a całą światłością. Ogarniając sobą tę iskrę, już nie dostrzegasz nic i nie czujesz, jaką jesteś objęty miłością. Czas wakacji to bardzo dobra sposobność, aby umocnić swoje relacje z Bogiem oraz z innymi ludźmi. A nawet w naszych rodzimych krajobrazach możemy dostrzec, uwaga, biblijne sceny. No na przykład będąc nad jeziorem, nad rzeką, nad potokiem, nad morzem, e, możemy wyobrazić sobie, że jesteśmy uczestnikami jednej z takich scen. No na przykład e, słuchamy Jezusa nauczającego z łodzi świętego Piotra. No a posłuchajmy, e, w jaki sposób zobrazował to Karol Wojtyła. Jest we mnie kraina przeźroczysta, w blasku jeziora Genezaret i łódź, i rybacza przystań oparta o ciche fale. I tłumy, tłumy serc zagarnięte przez jedno serce, przez jedno serce najprostsze, przez najłagodniejsze. Albo znowu wieczór z Nikodemem, albo znowu nad brzegiem morskim, dokąd powracam codziennie, oczarowany Twą pięknością. A to wszystko, ten wieczór z Nikodemem, ta kraina i rybacza przystań, i toń taka przeźroczysta, i postać taka bliska. A to wszystko przez punkt jeden biały z najczystszej bieli, objęty w sercu człowieczym krwawym przepływem czerwieni. Są takie podróże, których nie znajdziecie w ofercie żadnego biura turystycznego. I wiersz, który za chwilkę usłyszycie, mówi właśnie o takiej podróży. Wtedy, kiedy naprawdę potrzebujecie wyciszenia, spokoju, czy to po prostu wieczorną porą, sięgnijcie po niego. Przepiękny, przepiękny wiersz. Zabierz mnie, mistrzu, do Efrem.
Zabierz mnie, mistrzu, do Efrem i pozwól tam z sobą pozostać, gdzie ciszy dalekie wybrzeża opadają na skrzydłach ptaków. Jak zieleń, jak fala bujna, niezmącona dotknięciem wiosła, jak koło szerokie na wodzie, niespłoszone cieniem przestrachu. Dzięki, żeś miejsce duszy tak daleko odsunął od zgiełku i w nim przebywasz, przyjaźnie otoczony dziwnym ubóstwem. Niezmierny, ledwo celkę zajmujesz maleńką, kochasz miejsca bezludne i puste. Bo jesteś samą ciszą, wielkim milczeniem. Uwolnij mnie już od głosu, a przejmij tylko dreszczem twojego istnienia, dreszczem wiatru w dojrzałych kłosach. I na koniec, oczywiście muzycznie, będzie to utwór Dalekie Wybrzeża Ciszy i chciałbym wam zadedykować ten utwór z taką myślą, żeby te wszystkie piękne chwile, które przeżywacie podczas wakacji, pozostały z wami jak najdłużej, a może również dzięki poezji Karola Wojtyły. Ja wam dziękuję i do zobaczenia podczas kolejnych warsztatów literackich. Dalekie wybrzeża ciszy zaczynają się tuż za progiem. Nie przefruniesz tamtędy jak ptak, nie przefruniesz tamtędy jak ptak. Musisz stanąć i patrzeć coraz głębiej, aż nie zdołasz już odchylić duszy od dna. Tam już spojrzeń żadna zieleń nie nasyci, nie powrócą oczy uwięzione. Trwać i trwać, nie przerywać odlotów cieniom. Tylko trwać, coraz jaśniej i prościej. Trwać i trwać, nie przerywać odlotów cieniom. Tylko trwać, coraz jaśniej i prościej.
Dalekie wybrzeża ciszy zaczynają się tuż za progiem. Nie przefruniesz tamtędy jak ptak, nie przefruniesz tamtędy jak ptak. Myślałeś, że cię życie ukryje przed tamtym życiem w głębiny przechylonym. Z nurtu tego to wiedz, że nie ma powrotu. Objęty tajemniczym pięknem wieczności, tymczasem wciąż ustępujesz przed kimś, co stamtąd nadchodzi. Zamykając za sobą cicho drzwi izdebki maleńkiej. Trwać i trwać, nie przerywać odlotów cieniom, tylko trwać coraz jaśniej i prościej. Trwać i trwać, nie przerywać odlotów cieniom, tylko trwać coraz jaśniej i prościej. Trwać i trwać, nie przerywać odlotów cieniom, a idąc krok łagodzi i tą ciszą trafia najgłębiej.